Nieładnie. Dobra, trzymajcie się, papa, cześć. Nie! Ja to robiłem na streamie! <laughs> Ja pierdzielę, dlaczego ja to zrobiłem na streamie po raz kolejny? E. Kurwa, nagrywanie, czekaj jeszcze, aż wejdę sobie na stream. <laughs> Serio? Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek Nexos Daily. O mój Boże, jesteśmy. O, jak dobrze, jak dobrze jest nagrywać taki zwykły, normalny materiał, gdzie mogę sobie posiedzieć, porozmawiać, pograć. To jest naprawdę, to się ceni, zwłaszcza jak robi się troszeczkę bardziej wymagające produkcje. E, I o mój Boże, tu jest jakiś level setny, zostaw mnie, stary. Albo w sumie, nie no, no dobra. Nie wiem, o co chodzi, ale, ale jest to jakiś hordziak. Co ja teraz robię? Jestem na swoim Warlocku yy, i tutaj mam już dziewięćdziesiąty siódmy poziom, co jest dziwne, że ja miałem tego Warlocka na dziewięćdziesiątym szóstym chyba poziomie. Czekajcie, wiecie co? Bo ja, ja bardzo lubię P V P. Ja sobie bardzo... Czekajcie, spróbujemy sobie tutaj siebie, co? Spróbujemy tutaj coś wykombinować. Tu mamy jakiegoś drugiego Warlocka. Okej, o, zobaczcie jaki damage, jaki damage. W ogóle ostatnio odkryłem tutaj magię jedną. Yep. Stop. Nie, I won't stop. Oh, nie. Jestem ruthless. Ruthless. Okej, zabiłem gościa. Okej. <laughs> Jestem okropny ten. Ktoś, ktoś tutaj mówi, że ten. <laughs> Okej. Okay. Tutaj dostaję, o mój Boże, przesrane mam. No dobra, jeżeli chodzi o tego Warlocka, ja miałem chyba na dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty szósty, kiedy ta postać, Paladyn mój, która jest teraz na setnym z full gearem, miała chyba dziewięćdziesiąty pierwszy albo dziewięćdziesiąty drugi, nawet chyba mniejszy. I udało mi się wylewelować Paladyna szybciej, bo się nie skupiłem na Warlocku, bo stwierdziłem, że Warlock jest po prostu słaby. Ale ostatnio grając areny, z, jakoś tak zobaczyłem, że ten Warlock w Affliction jest po prostu niesamowity. I zacząłem nim grać i powiem wam, że jest niesamowity, jest po prostu świetny. To, co Affliction Warlock może zrobić, to jest po prostu niesamowite. Zarzucić doty na, na przykład na, na arence, ma, ma bardzo duży split damage, czyli mogę atakować dwie osoby naraz. Całkiem, całkiem spoko, całkiem spoko rzecz, dlatego postanowiłem, że sobie jeszcze tutaj doleweluję tą postać do, do tego setnego. Zobaczcie, że tu mamy kolejną, kolejny jakiś tutaj ten. No dobra, czekajcie, pozabijamy, bo ja, ja sobie tak tutaj troszeczkę tre-, trenuję to, co mogę tutaj robić tak naprawdę. Okej, odpalmy się tutaj. O nie, on jest immune, on jest immune, o nie! Dobra, nie, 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 uciekam, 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 uciekam. Dobra, fear. Okej, dobra.
I uwaga, czy ja go zabiję? Ja jeszcze, jeszcze nie ogarniam tego Warlocka do końca. Oh shit, Za, wziął, wziął mnie, nie, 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 nie. Czy ja to przeżyję? O kurde, P V P battle, masakra. Nie, umarłem. Dobra, zostałem zabity przez Death Knighta. <laughs> Tak, ja właśnie trenuję sobie troszeczkę już tutaj P V P, chociaż takie podstawowe e, skille i te sprawy. Nigdy w Affliction nie grałem, przenigdy. To jest mój pierwszy raz, kiedy ja w ogóle dotknąłem tą klasę, znaczy tą specyfikację w tej klasie. Dlatego nie, nie do końca jeszcze rozumiem. Dlatego jeżeli ktoś ma jakieś dla mnie tutaj porady, to jak najbardziej przyjmę je. Jeszcze tutaj na pewno nie umiem koordynować tutaj poruszania się, jeżeli chodzi o... A, czekajcie. O... Czy mnie bot jakiś zabił? Bo ten koleś tam stoi nadal. Jakiś bot chyba. Okej, zabiłem go. Więc jeżeli macie jakieś, jakieś, jakieś rady, to jak najbardziej poproszę. Dobra, użyjmy sobie tutaj impa. Okej, i o co mi chodziło tutaj z tym po powróceniem do tych materiałów takich spokojnych? Ja mam, że ostatnio zacząłem, zacząłem robić dwa takie troszeczkę cięższe materiały, tak to nazywam. E, cięższy materiał oznacza to, że po prostu e, dłużej się go montuje, dłużej się go robi i ostatnio właśnie zacząłem robić i jeszcze czekają mnie dwa takie filmy. E, chodzi tutaj dokładnie o e, pięć powodów, dlaczego Warlords of Draenor wymiata. E, taki film żeśmy zrobili. E, natomiast e, czeka mnie jeszcze dwa, dwa filmy takie, te, te, tej kategorii, że tak to nazwę. Więc, więc jeszcze, jeszcze trochę roboty mnie czeka. Ale powiem wam, że, że nad takim filmem naprawdę sporo, sporo się siedzi. Ba- bardzo, bardzo długo się siedzi nad takim filmem. I po prostu po, po zrobieniu takiego materiału czuję się bardzo satysfakcjon-, usatysfakcjonowany, że tak to powiem. Więc, więc to, to mnie na pewno cieszy, oczywiście. I ten. No, no jeszcze mówię, są jeszcze dwa, dwa filmy, które muszę zrobić. Dlaczego Warlords of Draenor się i dlaczego, znaczy jakieś kontrowersje związane z dodatkiem Warlords of Draenor. Tam, znaczy wiele osób na tym moim filmie tamtym zwracało mi uwagę, jak to ten dodatek jest dobry, on jest słaby. Właśnie kwestia jest taka, że, że to jest materiał, który skupiał się na tym, dlaczego właśnie Warlords of Draenor jest dobry. I nie do końca może zrozumieli przesłania. Chodziło o to, że co Warlords of Draenor robi dobrze. No, no, no i jeszcze pojawią się tamte, tamte dwa filmy, więc, więc spokojnie, więc spokojnie. Nie mogę się doczekać, kiedy je zrobię. Bardzo, bardzo lubię robić takie materiały bardziej wymagające, natomiast one są jak najbardziej męczące, dlatego też i lubię, i nie lubię w pewnym sensie.
E, co chciałem w ogóle jeszcze powiedzieć? Dzisiaj, dzisiaj w ogóle tak mamy bardzo dziwną porę roku. Niby, niby kurczę, tutaj już mamy styczeń, tak? Niby jeszcze zima, tak teoretycznie. E, ale powiem wam, że u mnie dzisiaj była burza. To jest naprawdę fenomen. W styczniu burze. Choć już się chyba zdarzają, nie? W styczniu burze. Choć sam już nie wiem. W każdym razie mm, była burza, strasznie mocno wiatr wiał, padał grad, padał taki leciutki śnieżek, taki pozlepiany, taki mega mokry. I na dodatek bardzo, bardzo dużo deszczu i wraz z wiatrem po prostu była niesamowita kombinacja. Jak ja patrzyłem, to takie, wiecie, wiry wodne aż się robiły. No masakra, masakra. Natomiast powrócił do mnie stary, sta-, stara taka rzecz jedna, znaczy stare czasy do mnie powróciły. Z tego względu, że za, troszeczkę zalało mi biurko. Ja, wiecie, powiem wam, że wymieniałem okna już bardzo, bardzo dawno temu. Mamy teraz plastikowe, bardzo dobre okna. E, I żeśmy, no, wymienili to i wszystko było dobrze, bo kiedyś mieliśmy takie stare, bardzo drewniane, już takie troszeczkę obskurne okna. E, I nie dość, że te klamki tam w ogóle prawie nie działały, bo kurczę, wiecie, no wiecie jak to bywa, to to drewno tam się ten, wszystkie mechanizmy się popieprzyły całe. I nie mogłem otwierać okna i w ogóle było trudno, dlatego wymieniliśmy już, już na takie nowsze. I, i częsty powód był taki, że zalewało mi biurko. Jeżeli padał mocno deszcz, no to zazwyczaj trochę tej wody dostawało się tutaj i na biurko się wylewało. Nic nigdy jakiegoś poważnego się nie stało. I wraz z wymianą tych okien stwierdziłem, że kurde, chyba już nie będę miał takich problemów. No to, no to nie, dzisiaj, dzisiaj ku memu zaskoczeniu, akurat jak była ta, ta taka burza mocniejsza, no to ja gdzieś tam wylazłem z pokoju, siedziałem sobie w dużym pokoju i po prostu w którymś momencie wracam, a tam wszystko, całe biurko w wodzie. Dlatego mam jeszcze tutaj ręczniczki, zobaczcie, patrzcie, mam tutaj nawet ręczniki i mam położone na stromo tu i jeszcze, jeszcze za monitorem tam kawałek dalej jest. Więc, więc dosyć, dosyć nieźle, tak śmiesznie grać na ręczniku. Nawet mikrofon postawiony jest na nim. Mm, dobra, czekajcie, co ja tutaj muszę zrobić? Co to za quest jest? Cholerny jeden. Elixir of Shadow Imbue. Okej, coś tutaj, jakiś shadow muszę użyć. Drink the elixir. A, dobra. Jakiś eliksir musimy tutaj wypić, dobra. No, więc, więc, no naprawdę, zaskoczony masakrycznie byłem. No ale, ale jakoś tutaj opanowało się i, i w ogóle tutaj ta, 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 ta woda się dostała nie z okna, bo okna są naprawdę szczelne, są ok, chociaż tam troszeczkę jest ubytku takiego, troszeczkę tam poleciało tej wody, ale to na pewno nie, nie tak, żeby kurde mi pół biurka zalać, więc tutaj pod parapetem coś musi być, wiecie, musi być jakaś szczelina, jakaś dziura, gdzieś tam musi właśnie pod tym parapie, parapietem mi, mi przemakać, kurczę, bo to spod parapetu tak się wylało dosłownie, dlatego E, dlatego podejrzewam, podejrzewam to. <laughs> Okej. Nexos Daily, kurczę, muszę, muszę się postarać. Wczoraj nie wrzuciłem chyba Daily, bo, bo się troszeczkę mnie, mnie zapomniało, robiłem akurat ten materiał związany z, z tym, no wiecie, ten materiał, dlaczego Warlords of Draenor wymiata. I troszeczkę mnie tutaj, powiem wam, że e, cza, czas mi się skończył. Siedziałem tyle, że, że po prostu nie wyrobiłem się. No, no i, no i tak się skończyło, tak się skończyło, wiecie, dzienna seria, super, super dzienna seria, która nie jest codziennie. Choć e, powiem wam, że, że i tak e, założeniem moim było to, żeby to daily pojawiało się, znaczy nie pojawiało się w soboty i w niedzielę. E, czyli na weekend po prostu, żeby się nie pojawiało. No mój Boże. Dobra, czekajcie, sprób- spróbujemy sobie z, się z nią. Ona ucieka chyba. Okej. O tak, go! Gonimy! Gdzie ona jest? Kurde, jak ja tutaj tych... Pff. Dobra, ona spulowała pół świata, dobra, okej, okej, okej. Dobra, zostawmy ją sobie. No, więc w weekend się, w weekend się pojawił, pojawiły odcinki, dlatego też ja czuję się troszeczkę usprawiedliwiony. Choć muszę wrócić naprawdę tutaj. Streamy z powrotem są, są na razie na Twitchu. Gdzieś tam wiele osób mi mówiło, o Nexos, linków nie ma, czemu na, na Hitboxa? To też jest, też jest masakryczne. A, swoją drogą, mam jeszcze dla was informację. W ten weekend będzie, będziemy organizować Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To, to chyba w ten, w ten weekend chyba, albo nie, już nawet nie pamiętam, chyba w ten weekend. My mamy event, dwudziestoczterogodzinny stream hostowany przez streamerów z Jarok. Będzie to wyglądać na takiej zasadzie, bo parę osób się dopytywało i, i nie do końca wiedzieli co, jak. To będzie wyglądać na takiej zasadzie, że będzie dwadzieścia cztery godziny streamowania, każdy streamer streamuje po godzinie, niektórzy streamują po, po tam dwie godziny, mają wybrane. I to wygląda na takiej zasadzie, że każdy streamuje na swoim kanale. I w momencie, gdy godzina mija, no to wyłącza stream, odsyłając ludzi do kolejnej osoby, więc, więc ca-, całkiem, całkiem okej. Myślę, myślę, że event będzie. Zapraszam was serdecznie, jeżeli, jeżeli ten, jeżeli chcecie wesprzeć oczywiście Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, to jak najbardziej zapraszam was. Bardzo, bardzo miło jest pomóc, fajnie brać udział w takich, takich właśnie przedsięwzięciach. Ca-, całkiem spoko. Chciałem w ogóle ten, bo gdzieś tam ktoś mówił, ej, Nexos, bo, bo tam były takie w ogóle aukcje swojego czasu, swojego czasu, Boże, no niedawno, które, które były wystawiane przez różnych tam youtuberów, znane osoby ogólnie, które coś tam da-, dawało od siebie, to się chyba tak jakoś nazywało, od siebie czy coś takiego. I każdy dawał jakiś przedmiot na, na licytację i ewentualnie na przykład, nie wiem, niek-, niektórzy tam jakieś swoje spotkanie ze, ze sobą licytowali. Dla mnie to było troszeczkę dziwne, wiecie, tak. Dobra, licytujcie spotkanie ze mną.
Tak mówię, okej, okej, no dobra, spoko. E, więc e, te tam, ja sobie, ktoś, ktoś mi powiedział, Nexos, weź, weź Fabdress wystaw. E, charytatywny Fabdress. Kiedyś nawet o tym pomyślałem. Fa-, Fabdress jest taka legenda, legendarna rzecz, że po prostu masakra. E, a, ja siedzę teraz w Fabdressie, jest naprawdę wygodny. Świetny, świetny Fabdress jest. Więc, e, <laughs> więc tak, wy-, wystawię Fabdress. Kiedy, kiedyś, któregoś dnia, któregoś dnia wystawię Fabdress na aukcji charytatywnej i, i naprawdę kawałek dresu, e, taki wiecie, no, no po prostu kawałek dresu z podartym kroczem może zdziałać tak naprawdę ta, tak wiele. A, a w ogóle śmiałbym się, jakby ta, taki Fabdress, kurczę, osiągnął taki sukces, wiecie. Zwykły dres, a kurde, te, taką siłę przekazu miał. Ca-, całkiem, całkiem przyjemne to by było. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy oczywiście. Łup, jakiś zabity. Ja sobie to muszę podokończyć te questy. Czeka mnie nie, nie, długie levelowanie. Oj, długie. Nie no, w sumie jak już jestem, jak będę w Nagrand. Najważniejsze jest, żeby wyjść w ogóle stąd tutaj. Spires of Arak jest całkiem spoko, ale ja, ja bardziej lubię początek w tej krainie. Później już się robi jakoś tak, tak trochę, trochę nudnawo, że tak to powiem. Więc, więc później już mi się nie podoba. Ale tak to jest okej. A, swoją drogą e, zrobiłem tego. Zrobiłem sobie shouldery. Bardzo fajne. Zobaczcie, mam shouldery sześćset czterdzieści item level. I to ogólnie są, e, przed, znaczy jest to przedmiot na level setny e, przeznaczony najlepiej. E, ale zobaczcie, że ja go noszę na dziewięćdziesiątym pierwszym, bo od dziewię-, znaczy od dziewięćdziesiątego pierwszego go można nosić. Ja sobie dzisiaj go zrobiłem. E, no po prostu ta, tak długo mi zalegało tutaj to levelowanie, że ja, ja aktywnie robiłem work ordery, czyli wiecie, gdzieś tam na, na te clothy, na, na te wszystkie materiały robiłem cały czas w tej warowni, bo się vlogowywałem oczywiście, w dziesięć minutek spędzałem na tych postaciach i ogarniałem. E, I, i zrobiłem sobie te shouldery w trakcie levelowania, całkiem, całkiem spoko. E, na pewno to troszeczkę mi pomoże, a i na, na setnym levelu też jakoś ten. Choć planuję, żeby, żeby to była kolejna postać P V E, choć kto wie, kto wie. No, gra się ciekawie niesamowicie. E, to co już mówiłem tutaj. Jest co, coś, cze-, czego jeszcze, czego jeszcze nie doznałem nigdy. Hound. O kurczę. No, trzeba zadotować to i to mocno. E, tutaj, tutaj tych wszystkich przeciwników. Ja jeszcze nie do końca rozumiem, jak tu będzie wyglądać, znaczy nie, nie do końca umiem uciekać i się poruszać tymi wszystkimi casterami. Zawsze jak, jak coś mnie zacznie atakować, jakiś melas, to jestem po prostu bezradny. A Warlock to jest jeszcze taki samobójczy. <laughs> No dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Taki, taki kawałek z mojego daily. Mam nadzieję, że wam się oczywiście podoba. Zobaczymy się w kolejnym odcinku i mam nadzieję, że już wtedy Warlock będzie na levelu setnym. O mój Boże! Nudzi ci się, człowieku?
O kurde. Pierdziele. No tego gościa to ja chyba muszę nauczyć manier. Nieładnie. Dobra, trzymajcie się, papa, cześć.
Inaczej bym się do tego zastosował.
Próbowałeś szukać pracy w mieście?
Wiem, to była jego decyzja.
W mieście?
Nie mów, że to nieprawda.
<laughs> Musiałbyś mnie tam końmi zaciągnąć.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Się lepiej trzymać od tego z daleka.
A co?
What?
Może myślisz, że chciałbym pracować w straży?
Nie można na tym polegać.
Ta, już sobie wyobrażam, ja w mundurze strażnika.
Nie musisz mi tego mówić.
I jeszcze te ciągłe rozkazy.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
Nie, nie ma mowy.
Tego jest więcej, wierz mi.
Może i na farmie nie jest za dużo roboty, ale przynajmniej nikt mną nie
Nikt nie chce o tym słyszeć.
What the fuck?
pomiata.
Sam tak mówiłem.
To nie trzeba silnie uderzyć w sam środek.
Dobra, dobra, lecimy, lecimy dalej.
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Gunnar.